Przejdziemy do drugiej części do rozmowy. Sairam, Sairam, Sairam. I kto tutaj wobec tego, ktoś zaprawiony w namasmaranie, może by zaczął, Elu, w twoim kierunku tutaj <laughs> pije.
Jeśli chodzi o namasmaranę, to mam takie doświadczenia bardzo początkowe, myślę. Na początku miałam kłopot, żeby w ogóle om mówić na, na wdechu, bo mi się wydawało, że om powinno być na wydechu, ale ty wyjaśniałeś.
Ale tylko wyobraźni, tak.
Tak, wyobraźni, że om się mówi na wdechu i Sai później imię. I dobrze to funkcjonowało, ale musiałam to pamiętać, że mam. A potem jak nabierałam oddech, to samo mi się to zaczynało dziać i oddech mi przypominał o tym, że to jest namasmarana, że mówię Om Sai.
Tak.
No i teraz mi się to włącza dość często, ale jeszcze nie, nie aż tak często, żebym mogła mówić, że to mi towarzyszy cały czas, prawda? Także jestem na najlepszej drodze, ale myślę, że to jest jeszcze <laughs> daleko, żeby coś z tym się mogło zadziać. Coś wyraźniejszego. Mówisz tak fantastyczne, tak ciekawe rzeczy o tym, że można do, do Om Sai dołączać właśnie słowa miłości i słowa, no, te, te które, którymi by się chciało wyrażać tę miłość. To jest coś dla mnie kapitalnego. Ja nie wpadłam na to, <laughs> że tak można to robić. Więc jestem jakby o to znowu, więcej wiem o tyle z dzisiaj i to jest,
Tak, ja to odkryłem spontanicznie, po prostu spontanicznie to jako ekspresja uczucia, spontanicznie do mnie to przyszło.
to jest fantastyczne. Tak, to jest, to jest bardzo piękne.
I to praktykuję już od lat.
Też nigdy, nigdzie o tym nie czytałam, nie, nie widziałam. W ogóle muszę powiedzieć, że jestem na samym początku takiej drogi mm, premy, tak, na, absolutnie na samym początku, ale co nie, to nie znaczy, że nie miałam doświadczeń <laughs> głębokich, duchowych.
Premy. Nie, nie, ja tego absolutnie nie przeczę, nie? Tylko kwestia jest właśnie taka, że tutaj uczymy się wyrażać to, to właśnie to jest to. I zyskujemy w ten sposób wiedzę o swoich uczuciach wyrażonych dla Boga. Nikomu nie możemy tak głębokich i tak szczerych i tak też szeroko pojętych uczuć wyrazić, jak tylko właśnie Bogu. Bo to jest biorca naszych uczuć, a zarazem dawca uczuć bez skazy i bez i o głębi niepojętej. Jakbyśmy drugiej osobie chcieli mówić słowa miłości, no to szybko byśmy się wyczerpali, bo byłaby reakcja na początku piękna, jak fajnie mówisz tego, ale potem, wiesz, obowiązki życia i tak dalej, a potem ograniczona też zdolność do przyjęcia takich słów. Czasem jest tak, że ktoś mówi mi, na przykład w Anglii jest taki, taki zwyczaj, że jak pracownik <laughs> mówi do pracownika na przykład, czy przyniesiesz mi, nie wiem, kombinerki, kochanie, to w Anglii to jest, to jest do przyjęcia, ponieważ tego się używa. Ale w Polsce jakby ktoś to powiedział, <laughs> człowieku, to kim ty jesteś? <laughs> Trzymaj się ode mnie z daleka. Co ty chcesz? Okazuje się, że to wszystko jest kwestia kultury. I ta kultura pokazuje, jak głęboko w uczuciach możemy relację swoją wyrazić. Dla jednych jest to rażące, ponieważ nigdy tego nie używali, ale dla innych okazuje się, że nie ma żadnego problemu i, i nie ma żadnego podtekstu w tym. Po prostu on wyraża w ten sposób serdeczne uczucie w tym, co mówi i tyle. Nie ma podtekstów. Ale jeżeli chcemy całą głębię wiedzy wyrazić, nieskończoną głębię, to musimy albo rozmawiać z, z mistrzem, albo najlepiej po prostu z Bogiem. I mało tego, e, jakiego języka używa Bóg? Bóg używa języka miłości. Jeżeli my nauczymy się mówić miłością, to wtedy o ileż łatwiej Bóg ma nam do powiedzenia przez inspirację nas, inspirowanie nas do powiedzenia nam o swojej miłości. Bardzo często <clears throat> mylimy to, że Bóg do nas przemawia po to, żeby pogadać, nie wiem, o tym, co ma nas spotkać za rok, albo w pracy, albo coś tam. No nie, to są bardzo przyziemne rzeczy, które albo o losie świata nam opowiedzieć i tak dalej. To są bardzo intelektualne rzeczy i one nie płyną prosto od Boga. To płyną z niższych sfer, jak to Baba mówi, jego departamentów, że wszystkie modlitwy nasze trafiają do właściwych departamentów. Jedynie modlitwa o miłość, o wyzwolenie, to trafia do niego samego. I on wtedy miłością odpowiada. Jak my nauczymy się języka miłości, wtedy możemy rozmawiać z Bogiem i mamy dwukierunkowy przekaz. Dwukierunkowy. Tak.
Zamykają się.
Ja, jak się dzisiaj przygot-, znaczy myślałam o, o tych słowach miłości, o temacie dzisiejszego satsangu, to sobie, to, to przypominałam sobie ze swojego życia te momenty, w których ta miłość, tę miłość odczuwałam, odbierałam. I uświadomiłam sobie jedno, że nie znam słów, nie wiem, jak opowiedzieć miłość. Nie wiem jak. Ja ją mogę odczuć głęboko, jak w różny sposób, fizyczny, jak rozwijający się kwiat wewnątrz, albo w, tonąca we łzach, tak, że, że po prostu fontanna łez spływa i spływa i nie można tego zatrzymać, bo takie rzeczy przeżyłam.
Tak.
Ale jak to nazwać? Nie, jeszcze chciałam to powiedzieć, że jak pomyślałam sobie o miłości do, do człowieka, do kogoś najbliższego, ukochanego, prawda, to to są nieporównywalne wewnętrzne doznania. To jest po prostu nieporównywalne.
Tak.
To jest tak różne, znaczy tak różne w głębokości, nie w jakości, ale jakby w, w tej głębi, że no, że właśnie, że słów brak.
Tak, wiem, o czym mówisz. Właśnie to jest to. Właśnie to, to, co ja też próbuję przekazać. <laughs> Tak. Jak chcesz się nauczyć nieskończenie kochać, musisz kochać nieskończonego. <laughs>
No tak, to jest, to jest niezwykłe po prostu, że brakuje słów, trzeba się nauczyć języka <laughs> miłości.
Tak, trzeba się nauczyć nieskończoności. A teraz y, może... Y,
A nie?
Ja też zajrzałam dzisiaj do szóstego chyba tomu, bo tak mówię, coś, <clears throat> może coś przygotuję, ale w końcu to za trudny temat mimo wszystko. To, co Sai Baba, zacytuję oczywiście, tam gdzie jest miłość, tam nie ma przywiązań. Gdzie są przywiązania, tam nie ma miłości. Gdy miłość odchodzi, zastępuje ją poczucie przezwyciężenia, to jest zaślepienie. Prawdziwa miłość jest zawsze bezinteresowna. O, i to jest to, że tak trudno jednak o tą bezinteresowność. My na ogół żyjemy w świecie materialnym, to oczywiście to rozróżniamy miłość macierzyńską, miłość do, me, do męża czy żony, do dzieci, to no macierzyńska, czy do bliskich, ale taka ta prawdziwa miłość bezwarunkowa, no to jest bardzo tak, powinna być taka głęboka z serca, bezwarunkowa, a tak trudno o to, prawda? Bo zawsze coś tam gdzieś, jakieś warunki, jakieś...
no a jeżeli wyrażasz miłość do Boga, to czy są jakieś warunki?
Robi... No właśnie, my tak chyba mało jeszcze wyrażamy, przynajmniej ja, no nie, nie będę nikogo oceniała.
No dlatego właśnie, dlatego ta praktyka namasmarany, a potem słów miłości z namasmaraną.
No jak byliśmy, no właśnie, w Mudennahali, no to każdy chciał dać list, napisać i tak dalej, no Madhu przy-, brał od nas, nawet wziął od nas te listy. Ja taką piękną kopertę kupiłam w Muddenahalli z różami, napisałam tylko, żeby mnie kochał. <laughs> Nic więcej ja nie chcę. I później wróciłam do domu, bo ja mo-, moje wizje to raczej w snach mam odpowiedzi. No i później dostałam odpowiedź już w domu w Polsce. Kocham cię, nie martw się. <laughs> To prawda, to była inna osoba. To niby był Sai Baba, ale to była inna osoba. I zastanawiałam się, może ktoś inny mi chciał <laughs> powiedzieć. Także no to jest trudne jednak. Ja oczywiście codziennie nawet starałam się teraz mówić, tak jak ty mówiłeś, że mówisz to w myślach Om Sai, prawda? Jakoś nie, nie sądziłam, że można dodać polski wyraz, bo zawsze wydawało mi się, że musimy mówić te mantry, te wedy w języku hinduskim, czy, czy, czy nie.
Nie, nie, nie.
No właśnie, tak?
Nie jest to potrzebne. Hinduski nie jest potrzebny.
Bóg rozumie wszystkie języki, bo jest.
No, wydawało mi się, że właśnie jak powtarzamy te w tym sanskryckim znaczeniu, że to ma wielką moc, a właściwie trzeba się nauczyć mówić po polsku. Kocham cię, uwielbiam cię, szanuję cię. No nie wiem.
Cenię. Tak.
Ja właśnie należę do tych osób, to w sumie nie umiem wyrażać uczuć swoich. Ale zawsze nawet dziewczyny zawsze moje mówiły córki, mamo, ty tak mało umiesz mówić, kochanie, kocham cię, to. Ja mówię, słuchaj, ja czynami to robię, a nie, co ja będę ci mówiła co pięć minut, kocham cię, czy miłuję cię. Ja uważam, że czynami trzeba mówić i robić to.
No tak, ale zauważ, że to jest sposób wyrażania uczucia. Jeżeli czynami wyrażasz uczucie, jak najbardziej, świetnie, ale ileż możesz działać, ileż możesz działać, a mentalnie możesz znacznie więcej działać.
No myślę, że
Mentalny świat jest przeogromny w stosunku do możliwości materialnych. I jeżeli, no, dlatego taki człowiek, który w mentalnym świecie rozwija swoją praktykę miłości i uwielbienia do Boga, może ją rozbudować do no, niewyobrażalnych rozmiarów. I taka osoba właśnie osiąga mistycyzm. To są właśnie mistycy, bo oni są w tym świecie swojej wyobraźni, wielbią Boga tysiąc razy bardziej, niż tego mogą pokazać fizycznie. Można pójść raz, powiedzmy, pokłonić się przed ołtarzem gdzieś tam do jakiejś świątyni zewnętrznej, raz dać list, powiedzmy, swojemu mistrzowi reprezentującemu, nie wiem, boskość na ziemi, ale w wyobraźni możesz zrobić takich pudż, powiedzmy, dla ukochanego Bhagawana, ile razy chcesz. Możesz zrobić tysiąc nawet. I to codziennie.
że jest codziennie.
Jeżeli, jeżeli tego chcesz. Tak więc powiem taką historię. Pewnego razu król postanowił wybudować wielką, wspaniałą świątynię za zwycięską wojnę z, z nadwrogiem, w podziękowaniu wielką świątynię dla Shivy.
Nie wiem, czy, jakie były okoliczności tego, pamiętam tylko sens tej historii. I e, kiedy już był bliski ukończenia tej świątyni, modlił się gorąco do Shivy, aby zechciał przyjść i zobaczyć tę świątynię i ją pobłogosławić. Shiva w końcu się mu pojawił w tej wizji i powiedział: tak, dobrze, ale najpierw zobaczę świątynię gościa takiego a takiego, a potem przyjdę zobaczyć swoją świątynię. A ten król mówi: ja nie słyszałem o nikim takim, który by tutaj budował wielką świątynię. Na pewno bym usłyszał, jeżeli ktoś buduje wielką świątynię. A Shiva powiedział: tak, tak, on mieszka w wiosce tuż obok twojej stolicy. Tak? To jest niemożliwe. On wybudował wielką świątynię i idę to zobaczyć. Jak się nazywa ten wieśniak? Jak on zdobył środki na budowanie i jak to zrobił, że ukrył to przede mną? Przecież mam szpiegów wszędzie. Więc poszedł, wyprosił o imię tego, tego wieśniaka i poszedł go odwiedzić i zapytać go o tę świątynię. Szanował już go w tym momencie ze względu na to, że Shiva wybrał go jako pierwszego, który tę świątynię może, ma odwiedzić. Więc chciał przyjść, go poznać, mu się pokłonić. I przyszedł, odnalazł tego wieśniaka, a ten wieśniak powiedział: jedyne co robię, to codziennie wielbię Shivę w swej wyobraźni, ażeby, a, a żeby nadać temu pięknej, pięknej formy, po prostu wyobrażam sobie świątynię. Że robię to w świątyni. <laughs> I to była ta świątynia, którą mentalnie, mentalnie ten wieśniak wybudował poprzez wielbienie Shivy.
Na sercu.
I ona e, czy wymagała e, ogromnych środków finansowych, czy wymagała e, nakładu pracy, e, czy sprowadzenia materiałów, a jednak Shiva wybrał tę świątynię jako pierwszą do zobaczenia, a potem świątynię tego króla. Dlaczego? Dlatego, że tam potencjał miłości był zgromadzony większy. On miłością budował tą świątynię. Tak więc w świecie mentalnym możemy zbudować sobie wielbienie Boga o tysiąckrotnie większym zasięgu, i, i, a zarazem być obecny w codziennych czynnościach. I mało tego, kiedyś na początku, kiedy zacząłem, kiedy Baba mnie przekierował do Shakti, Shakti bardzo intensywnie pokazywała mi się w wizjach. I wtedy, wtedy zapytałem się Shakti, jak to jest? Pokazujesz mi się w wizjach, ale nie jesteś rzeczywista przecież. Przecież wyobraźnia nie jest rzeczywista. A wtedy ona powiedziała, ja przychodzę i usuwam twoją wyobraźnię.
A co to znaczy? To znaczy, że to nie jest ten nierzeczywisty świat wyobraźni, to jest tylko nasze zamglenie, brak widzenia w prawdziwym świecie mentalnym. To nam się wydaje, że jest wyobraźnia, ponieważ możemy tworzyć w tym świecie. Ale jak to jest, że inna istota mentalna, która nie ma ciała, potrafi widzieć to, co stworzyliśmy? Czyli co? Jest to tylko wyobraźnia, czy, czy świat, w którym tworzymy? Kiedyś będziemy mieć subtelne formy, porzucimy nasze ciała, okazuje się, że trafimy do świata, w którym żeśmy sobie wyobrażali, jaki on będzie. Pełny Boga, czy pełny naszych ambicji materialnych. Dlatego wyrażanie słów miłości to takie kwiaty na polach naszego mentalnego świata. To jest piękno, które budujemy tam po tamtej stronie, które właściwie budujemy na początek, ale kiedy Bóg przychodzi, wtedy już nie jest to kwestia wyobraźni i fantazji, tylko rzeczywistości boskiej, która się nam pojawia. I to mi Shakti bardzo wyraźnie uświadomiła, że kiedykolwiek przychodzi jej wizja, to jest wizja rzeczywistości w moim świecie wyobraźni, w moim widzeniu wewnętrznym, wizja rzeczywistości, a nie kwestia mojej wyobraźni. Ona usuwa wyobraźnię. Wyobraźnia jest to takie coś, o, takie. To jest wyobraźnia. To tak jakbyśmy chcieli widzieć na ekranie monitora i tylko tyle, że to jest tylko na ekranie monitora. Ale to nie znaczy, że ten świat nie istnieje, nie jest rzeczywisty. I zarówno ten król zbudował świątynię fizyczną i mentalną, ponieważ musiał o niej myśleć, mieć plany i tak dalej i tworzyć ją, stworzył ją w końcu. Musiał też chcieć tego, jakiś ładunek emocjonalny tego włożyć. Tak więc wybudował świątynię fizyczną i mentalną. Przy czym nie myślę o tej mentalnej, myślę tylko o tej fizycznej. A wieśniak wybudował uczuciem tylko świątynię mentalną. I teraz obaj po odejściu, który jaką świątynię zastanie. Wieśniak włożył cały swój wysiłek w stworzenie świątyni mentalnej, która jest tam i jest mocna tym uczuciem, wibruje tym uczuciem. Król również ją stworzył ze względu na to, że cokolwiek tworzymy na ziemi, również ma odbicie mentalne, ale jest słabe. Jest słabe, po prostu on był skoncentrowany na materii. On budował materię, rzeczywiście dla potomnych zostawił coś wspaniałego i być może właśnie ci wierni, którzy będą przychodzić do tej świątyni, napełnią ją wibracją i mocą, ale sam król zrobił tylko tyle. Tak więc nie twierdzę, że jego wysiłek nie był bezzasadny, ale Shiva wybrał pierwszą świątynię właśnie wielbiciela, który mentalnie włożył całą swoją miłość w wybudowanie świątyni dla niego, żeby tak go wielbić w wyobraźni. I to bardzo wiele mówi.